W sezonie zimowym dbamy o blisko 2 miliony kwadratowe ścieżek rowerowych, ciągów pieszo-rowerowych oraz chodników oraz 120 tysięcy metrów kwadratowych parkingów. I to jest to, co jest objęte pracami od listopada do końca marca. We Wrocławiu w zimie jeździ około 30 zamiatarek, które zamiatają jezdnie, chodniki, ciągi pieszo-rowerowe. Oczywiście mamy też brygady robocze. W ramach sprzątania oczywiście usuwamy bieżące zanieczyszczenia znajdujące się na danym odcinku, czy to parkingu, czy to chodniku, czy też ścieżce rowerowej. Ale oczywiście dbamy też o to, żeby tam nie było liści, usuwamy różnego rodzaju zanieczyszczenia, typu na przykład butelki rozbite, ale też dbamy o to, żeby krawężniki nie były zarośnięte przez zieleń. Ścieżki rowerowe sprzątane są raz w miesiącu, parkingi, ciągi pieszo-rowerowe, chodniki z różną częstotliwością, w zależności też od lokalizacji. W części Starego Miasta jest stała czystość, czasami jest 2 razy w tygodniu, 3 lub 5 razy w tygodniu.
Praca sprzątania, tak jak tutaj widzimy parkingu, najczęściej odbywa się w nocy przy użyciu zamiatarki i ekip ręcznych. Natomiast prace takie jak doczyszczanie tutaj krawężników i takich rzeczy robimy to w ciągu dnia, ponieważ jest lepsza widoczność, no i też wytwarzany jest przy tym hałas, żeby nie utrudniać jakby snu mieszkańcom, tak? To część pracy jest realizowana w dzień, a takie rzeczy jak sprzątanie przystanków, parkingów czy placy wykonywana jest w nocy.
Jeśli widzimy, że coś jest w pasie drogowym, chodnik, ścieżka rowerowa, ciąg pieszo-rowerowy, czy też parking, znajduje się coś na nawierzchni, czego tam być nie powinno, jakieś zanieczyszczenie, to najlepiej zgłosić do nas przez formularz kontaktowy znajdujący się na naszej stronie www.ekosystemwrocław.pl. My sprawdzimy, czy to jest nasz zakres, czy to jest zakres na przykład zarządcy nieruchomości. Jeśli to jest nasz zakres, natychmiast jest zanieczyszczenie usuwane, zwłaszcza jeśli stanowi jakieś zagrożenie, mówimy to o rozbitych butelkach, o jakichś płynach wylanych, poślizgu. Jeśli to jest zakres właściciela nieruchomości, chodnika przylegającego do nieruchomości, wówczas idzie zgłoszenie do Straży Miejskiej, Straż Miejska egzekwuje uprzątnięcie chodnika.